Restauracji. Do zobaczenia!
Ach, wciąż nie mogę znaleźć kostki. Widzicie ją gdzieś? Nie. <laughs>
Hej, hej! Jestem!
Cześć, mały. Przywiozłeś makaron?
Oczywiście! Byłem w wytwórni makaronu, gdzie świderki nazywa się fuzili. <laughs>
Jej! Fantastycznie, mały! <laughs> Już gotować najwyższy czas.
My pokażemy, obserwuj nas!
Tyle różnych potraw.
I tyle ciast.
W kuchni można śmiać się,
gdy wyjdzie coś nie tak.
Tyle okazji, by każdy z was tu jedzenie fantazją przyprawić mógł.
To jest duży,
a to mały jest. Razem do pracy zbierają już się.
Kiedy twój brzuch
z głodu burczy już, to wtedy dobrze jest małe co nieco z nami tu zjeść.
Czy umyłeś dobrze blat?
Tak, ręce czyste też?
Tak.
Więc wszystko gotowe jest.
Pamiętacie składniki makaronowego węża?
Na pewno.
Bazylia.
Jedna drobno posiekane listki.
Orzeszki piniowe.
25 gramów.
Oliwa.
100 ml.
Oliwki.
2.
Makaron.
Szklanka.
Parmezan.
50 gramów.
Czosnek.
Jeden ząbek.
I dla ozdoby marchewka.
Długi plaster.
Hurra! Zaczynajmy!
Dobrze. Najpierw zetrę czosnek i orzeszki piniowe przy pomocy tłuczka i moździerza. Można to robić w półmisku drewnianą łyżką. Zapytajcie dorosłych, czy możecie jeść orzeszki piniowe. Jeśli nie, możecie zrobić inny sos, na przykład pomidorowy.
Co mam robić, duży kucharzu?
Możesz wykonać bardzo ważne zadanie, mały.
Jakie?
Poszukaj kostki. Nie możemy grać w węże i drabiny bez kostki.
Racja, poszukam jej.
Robię sos pesto, którym polejemy makaronowego węża. Będzie ładny, zielony pasek. Kiedy czosnek jest już zmiażdżony, dodajcie bazylię i ucierajcie, aż zrobi się pasta.
Aha! <laughs>
Znalazłeś kostkę, mały?
Chyba tak, spójrz.
To nie jest kostka, mały, to nakrętka.
Ma taki sam kolor jak kostka.
Szukaj dalej.
Dobrze, Ben.
Kiedy pasta z czosnkiem i bazylią będzie gotowa, dodajemy ser parmezan. <laughs> Kocham go, mniam.
<laughs> O nie, nie było jej w mące.
<laughs> Ostrożnie, mały.
<laughs> Lepiej pójdę się umyć.
<laughs> Ojej, biedny mały. <laughs> Tak, kiedy utrzecie też ser, dodajcie oliwę. Musicie to zrobić stopniowo, bo masa musi być lejąca. Jeszcze odrobinę. Mieszajcie. Świetnie, gotowe. Pora na ugotowanie makaronu.
Aha! <laughs>
Hurra! Znalazłeś kostkę, mały!
Tak, tak, spójrz tam! Mały kucharz ratuje sytuację! <laughs>
Mały, to nie kostka, to guzik.
A ma taki sam kolor jak kostka. Szukam dalej. Uhuhu.
A ja ugotuję makaron. Dlatego teraz zagotuję w garnku wodę i pamiętajcie, żeby zrobił to dorosły, bo to jest kuchenkowe zadanie, a kuchenka jest gorąca. Och, och, och! Dobrze. Teraz dodam odrobinę oliwy. O tak. Tylko krople, żeby makaron się nie skleił. Kiedy woda się zagotuje, wasz dorosły pomocnik może wrzucić makaron. Musi się gotować przez 10 minut. Nie dłużej, bo zrobi się papka.
Ustawię zegar. O, kostka! Cały czas leżała przy zegarze.
To nie jest kostka, mały, to jeden z twoich klocków.
<laughs> Nieważne. W takim razie ustawię zegar na 10 minut.
<laughs> Kiedy makaron się ugotuje, poproście dorosłego o odcedzenie go w durszlaku. O tak. I teraz możemy przystąpić do układania makaronu.
O, mogę popatrzeć?
Jeśli chcesz, mały.
Świetnie, to najzabawniejsza część. Uhu.
<laughs> Ostudzony makaron nałóżcie na talerz.
O tak. I już możecie układać go w węża.
Makaronowe zakrętasy wyglądają jak wąż. <laughs>
Kiedy ułożycie już makaronowego węża, polejcie go wzdłuż ciała sosem pesto, o tak, żeby zrobić śliczny zielony pas.
Genialne!
Teraz zrobimy z oliwek oczy. Jedno tu, drugie tu i marchewkowy język. Nasz makaronowy wąż jest gotowy.
Wygląda świetnie. Na pewno wężowi Sylwestrowi posmakuje. <laughs>
Przekonajmy się, makaronowy wąż nadchodzi. Już gotowe.
No to teraz już wolny czas.
O nie, jeszcze sprzątanie czeka nas.
Hurra! Brud wycierajmy, niech już kuchnia czystością lśni.
Jestem Ben!
A mały ja, a nasza kuchnia czysta jak łza. Te okruchy szybko zmieć.
Naczynia już do szafki nieś.
Produkty włóż na miejsce też.
Kiedyś z nich skorzysta się.
Coś tu brzydki zapach ma.
Więc patelnię myj raz, dwa. Czysto jest, cieszmy się.
To porządków koniec jest. Tu i tu.
Góra, dół.
I będzie czysto dokoła już. O, talerz wrócił.
O, tak! I wygląda na to, że wąż smakował Sylwestrowi. Zobacz, zobacz, zostawił liścik.
Co napisał? Co napisał?
Przekonajmy się. Napisał, drogi kucharzu duży i kucharzu mały. <laughs> Mój makaronowy wąż był przepyszny.
<laughs>
Mam coś dla was. Chyba się ucieszycie. Znalazłem ją, kiedy sunąłem po podłodze w restauracji. Wąż Sylwester.
Hej Ben, to nasza kostka. Musiała potoczyć się do restauracji.
O, tak, mały. I teraz mamy na nią pojemnik.
<laughs> Więc możemy zagrać w węże
I drabiny.
Hej!
<laughs>
Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Hej!
Wersja polska Studio Sonika.